Bez względu na to, co myśli Aleksander i co myśli mój główny bohater, ta podróż na pewno nie będzie należała do najprzyjemniejszych. Fuck. Mhm. No dobra. Czyli albo krzyki tej kobiety pochodziły stamtąd i dlatego tam nie możemy wejść, albo pochodziły stąd. Laboratorium. O Jezu. Upadł na podłogę kuchenną, czyli... Ha. Czyli to jest tak jakby kuchnia, tak? Nic dziwnego, że tutaj torturują tą kobietę. To nie było straszne. Zobaczcie mi ten beznadziejny żart, ale... Wow. Witam, panie... Mm. Co to było? Dinozaur? Nie wiem, świnia jakaś przerośnięta. Ehm. Wow, ale to nie brzmi zachęcająco. Wcale, a wcale. Wiecie, płaczące dzieci to jest jednak jeden z mniej uprzejmych elementów horrorów. Zobaczmy, co tu w ogóle widzę. Skrzynki. A, notka. Hmm. To nie. Tyryryryry. Aha, czyli muszę znaleźć klucz do... I tak muszę znaleźć klucz do miejsca, w którym się znajduje całe wino świata, aby... Nie wiem, znaleźć wino? O, wow.
Mm, so there should be more cuprite. Let me see and see. And one part Aqua Fortis.
Hmm. Czyli mikstury, co? Słoiczek. Jak słodko. Eee... Nieważne. Znaczy, o!
Hm. Historia miłosna? No cóż. Amnezja może być straszna, ale... Co to będą jacyś staruszkowie się całować, czy co? Czy nie wiem. Nie, naprawdę nie mam zielonego pojęcia, o co tu chodzi. Co to, to, to mogło... To mogło należeć do Aleksandra, tak? W końcu cały ten zamek należy do Aleksandra. Czyli co, ma jakąś swoją ukochaną? Hmm. No cóż. Najwyraźniej stąd nic więcej nie uciągniemy. W każdym razie nie póki co. A skoro kobiety nigdzie nie było, no to z przykrością stwierdzam, że chyba nie będę w stanie jej pomóc, bo mm, najwyraźniej zalała się w trupa i dlatego wrzeszczała. Hehe, rozumiecie, w trupa, bo ona pewnie nie żyje. Hmm, archiwa. Wow. Na klimacie? A, więcej karaluchów. Wynocha, wynocha, pod ścianę. Dziękuję. Ach. Mam wrażenie, że nie mam... E, dobra, nie będę nawet z nimi walczył, bo to mija się z celem.
sixteenth of May, eighteen thirty-nine. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hinan, the mother of us all. An interesting story in its own right, but I can't help feeling there's more. Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way late into the dark, cold night. Tomorrow, I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber. No matter what the professor is keeping from me, the dig should yield something interesting to take back to London and the British Museum.
Hmm, a zatem mamy angielskiego patriotę, który wspiera mm, katalogi. Znaczy nie, nie wspiera katalogów, tylko wspiera um, turystykę. Tak, dokładnie. Lubi brytyjskie muzeum. Eee, Z pewnością tak będzie, Williamie. Wiem, teoretycznie powinienem łapać i tak ciągnąć myszką, ale z jakiegoś powodu łatwiej mi jest po prostu przesunąć całą postać. Światełko. Tak w ogóle wygląda na to, że... Nie podoba mi się to, co się tutaj dzieje. W każdym razie wygląda na to, że ciemność nie ma zbyt dużego wpływu jednak na pikawę naszego bohatera, bo... O rany.
seventeenth of May, eighteen thirty-nine. My hands tremble as I write. I feel a need to document my tribulation, for I fear that my memory will fail me if I linger.
Hmm.
Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered. Our torches burned faintly in the murky air as we slowly made our way underground. The men were superstitious and fearful. They argued loudly, and I felt their strange language getting to me. I mustered my strength and yelled at them to continue down the slopes and broken steps. The crudely carved passage confused me. It looked much older than the fourth century structure we had expected. The twisting path emerged into a great antechamber. The walls were lined with statues unlike any I'd ever seen. Despite their unearthly quality, I felt a strange familiarity toward them, which haunts me still. At the far end of the chamber, a great slab of stone sealed off whatever lay ahead. I gave the order to raise it, and as I pushed through the narrow space, the heavy stone suddenly dropped, sealing me inside. I was trapped.
It's a trap. Ale skąd u niego to przeczucie, że mógł stracić pamięć? Czyżby jakaś wskazówka co do tego, dlaczego ma amnezję? Nie, no to nie wygląda na... Mm. Hmm. O! Spokojnie tam wazy. Stare tomy. Okej, zapalmy tą muzyczkę. Chyba mają imprezę. Dobra, zaraz, zaraz do nich dołączymy, wiecie? Tylko najpierw wygrzebię z tego pomieszczenia, co się da. To jest jeszcze skrzynka. Ej, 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 gdzie, gdzie muzyka? Gdzie, gdzie muzyka? Nie, nie kończcie beze mnie. Ej, ludzie, nie, czekajcie. Nie. Nie, nie, ja nie chcę tu być sam, nie. No, poszli sobie. Dobra. Wracamy do eksploracji. Local history. Zamknięte.
Nie mam żadnego klucza, prawda? Nie. To też i nie mam jak tego otworzyć. No dobrze. Mother of God. Tam coś warknęło. Ej, nie, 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 tam... To było otwarte. Dzień dobry. Co tam nas... Nie, mgła jest i w ogóle. I, i pewnie tam jest w ogóle bardzo nieprzyjazno. Tutaj mam chociaż potwora, dotrzyma mi towarzystwa. No bo mam potwora, prawda? To jest oczywiste jak diabli. O Jezu. Dlaczego mi lampa zgasła? A, ojej. Doleję tylko troszkę. Ja jestem bardzo oszczędnym człowiekiem, nie potrzeba mi... Um, nie, nie mam tak dużego ego, żeby... Hm. Wygląda niebezpiecznie. No cóż. Eee, więcej oleju. Chyba jednak nie będę musiał tak, tak bardzo go oszczędzać. Mhm. Okej, co my tu?
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
We're just buying time anyway. Let's do what we can.
There isn't much to be done about the wards. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there. Let's get the servants working on it.
Wow. Wow, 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 wow. Twoi sługusi powinni się zająć tym. Co to ma znaczyć? Znowu to samo? Aleksandrze, powinieneś chrzanić te mementa. Naprawdę nawet nie chcę się tego sprawdzać. Co to w ogóle jest? Aha. No dobrze. Eee... O, ło, nie, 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 nie znowu. Nie, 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 wstawaj, wstawaj, nie, nie. Dlaczego to, dlaczego mi to robisz?
seventeenth of May, eighteen thirty-nine.
O, okej.
After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus.
That's when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light.
Wow, co, co jest nie tak z tym, z tą perspektywą? Czemu to jest takie jakieś takie, raz jest takie szerokie, raz takie super wąskie, o co chodzi?
It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light.
Czyżby? Co, mam, mam to, mam to złapać? Wiesz, to wygląda trochę podejrzanie, co jeżeli to jest, nie wiem, serce świata, jak tego dotknę, to wszystko wybuchnie, albo... E, znaczy nie, w sumie to są twoje wspomnienia. No, nic złego się nie stanie.
I reached out, closing it in my hands.
Chyba że to przez to masz amnezję.
The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry.
Hmm.
The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic.
Czyżby? No cóż. Skoro się podzieliłeś z nami swoją historią, Danielu, to pozwolę wam... Mm. Moment, flashback się skończył? Bo tak on tak dziwnie chodzi, tak trochę ociężale. Okej. Ale skoro tak... Skoro nic tutaj nie ma, a to nie może być rozwalone przez rękę, no to chyba rozwiązanie jest dość oczywiste. Głowa rycerza przydatna nawet po śmierci.
You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over.
Isn't all this a bit excessive?
You can never be too careful, Daniel.
Nie, to mi się nie podoba. Znaczy zagadki zagadkami. Ech. Dziękuję. O. Pomyślałem sobie, że dobrze by było rzucić trochę światła na tę sytuację. Tak. Przypuszczalnie jest dość oczywista. Książki, które trzeba wyciągnąć z półek. Widzimy drugą. A, jest jeszcze jedna gdzieś. Nie.
Ry, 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 ry. Ry. Dziękujemy. W jaki sposób to się przesunęło? Gdzie tutaj są jakieś szyny albo cokolwiek? Okej, nieważne. Niech sobie tej grze będzie. Ło, matko. Nic nie wchodzi. Wygląda na to, że dalej jestem sam. Turururu. Z pewnością. Z pewnością tak właśnie będzie. Totalnie mi się nie podoba to, co się tutaj dzieje. Moment, moment, moment. Czy to są... Local history. Hej, to były te, te fajne, te, te, te nie fajne w sumie drzwi. No dobrze. Mm, mm, mm. O, o Jezus Maria, nie, nie, nie. Nie, wy sobie, wy sobie chyba żartujecie. Nie, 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 ja tam nie idę. Ja tam nie idę. Nie, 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 nie. Krzesło, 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 krzesło mi chyba nie pomoże w wyjściu. Nie, nie idę tam. Ale muszę tam iść, tak? Tam jest wyjście. Nie! Zobaczmy lepiej. Hmm. Dlaczego się zawaliło? Wow! Wow, Jezusie! Co? Czemu? Ale czemu? Co? Co to było? Co, mam się nie bać potworów, bo będą mi znikały na twarzy? Skoro tak, to bring it on. Ła, nie! Bring it on. Ła, nie, nieważne, nieważne, nieważne. Nie, żadne bring it on. Spierniczamy.